Witam Państwa i zapraszam do wysłuchania prognozy dla osób spod znaku raka na miesiąc kwiecień dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Chciałabym zaznaczyć, że to nie dotyczy tylko raków słonecznych, że warto brać pod uwagę mm, te znaki, w których mamy ważne planety, w których mamy także ascendent, bo na przykład Wenus odpowiada za finanse, odpowiada za związki, za miłość. Więc tutaj może zupełnie w znaku tym, w którym mamy Wenus, y, znajdziemy odpowiedź na jakieś pytanie. Ascendent, Księżyc jeszcze jest ważny. Proszę Państwa, chciałam również podziękować za Państwa obecność na kanale, za wszystkie komentarze, za łapki w górę. Dziękuję nowym subskrybentom i zachęcam do subskrybowania, ponieważ sprawdziłam w jakichś tam dziwnych miejscach, ja tak technicznie to za, za mocno tego nie ogarniam, ale już się okazało, że dotarłam do takie miejsce, <laughs> że pięćdziesiąt procent osób oglądających filmy nie subskrybuje, tylko pięćdziesiąt procent subskrybuje. Więc zachęcam. Co jeszcze chcę powiedzieć z takich technicznych rzeczy? Jak mi się coś przypomni, to powiem. A, na zakładce społeczności jest post na temat nagrania, które planuję zrobić z Państwa pytaniami do mnie. Nie do kart, tylko do mnie. Oczywiście dotyczyć ma kart, ale, ale nie, nie są to pytania na Państwa, yy, nie są to odpowiedzi na Państwa prywatne pytania. O, tak. Dobra, przechodzimy do czytania. Dla raka na kwiecień. Co dla Was w tym miesiącu? Rak w kwietniu. O, już proszę bardzo, na spodzie od razu się rak pokazał nam. Królowa kielichów, czyli rak. Wy w tym miesiącu. I paź kielichów, no to czyli energia jest wasza, możecie się w tym dobrze czuć, tu są emocje, <clears throat> tutaj są uczucia, tu jest miłość, e, dzieci także się pokazują. E, pierwsze skojarzenie, jakie mi przyszło do głowy, to e, spędzanie czasu z rodziną, z dziećmi. E, Nawet jeżeli ktoś nie obchodzi świąt, to jednak wolne ferie mają wszyscy, tak? I jest ta okazja, żeby pobyć więcej z bliskimi, bo to są takie ciepłe uczucia i osoby, które lubimy, które kochamy. Co jest wyzwaniem dla Was na ten miesiąc? Kapłan. Kapłan to właśnie rodzina, to o czym wspomniałam. To także Ktoś w hierarchii nad nami, w strukturze zawodowej. I wiecie Państwo, co mi przyszło pierwsze do głowy? Pierwsze, co mi przyszło do głowy teraz, oczywiście pewnie ze swojej perspektywy na to patrzę, to są takie uroczystości, no tak to nazwę, uroczystości, spotkania, może to będzie lepiej brzmiało. Spotkania w pracy, czy z pracownikami, czy nawet poza miejscem pracy, ale z pracownikami, mm, związane ze świętami, niezależnie od tego, czy ktoś obchodzi, czy nie obchodzi, no nie wiem, jakie Państwo macie tutaj doświadczenia, ale taki jest, nie chcę tego nazwać przymus, bo pewnie możemy powiedzieć nie, ale mamy presję, czujemy nad sobie, że musimy iść i w tym uczestniczyć, a nie każdy to lubi. Nawet nie chodzi tylko o względy światopoglądowe, że na przykład ktoś nie obchodzi świąt, tylko o to, że to nie każdy po prostu lubi coś takiego. I to może być dla Was wyzwaniem, lub te właśnie oczekiwane jednak od Was odwiedziny, urodziny. O jak, nie czuję, że rymuję. Więc to jest wyzwanie. Jakiś duchowy czas, co na pewno się wiąże ze świętami Wielkiej Nocy. Nawet, tak jeszcze raz wspominam, to, to w ogóle nie chodzi o, o kwestie religijne. To, to jest po prostu taki czas, gdzie, mm, gdzie, gdzie pewnie jakaś refleksja może przyjść, więc także pójście w sprawy duchowe, czy jakieś zainteresowanie się czymś też może tutaj mieć miejsce. Co jest przyczyna obecnej sytuacji. Paź buław. I teraz słuchajcie, macie drugiego pazia, więc jakieś nowości u Was, jakieś kroki w nowe, nowe znajomości, nowe działania, nowi ludzie, młodzi ludzie. No dzieci to już absolutnie mi się tutaj pokazują. Ale tak się pokazuje u Was z tą wiosną, tak? Taki moment yy, fajnego, yy, fajnego działania, takiej chęci zrobienia czegoś yy, takiego, takiej pasji w tym rodzącej się. Więc tutaj mam wrażenie, że nie będzie problemu z energią do działania. Co przechodzi do przeszłości? Karta gwiazdy to jest karta szczęścia, więc nie przegapcie jakiegoś szczęścia, bo jakiś fart możecie mieć. To jest także karta wodnika, tutaj mamy też byka. To jest karta szczęśliwych zbiegów okoliczności. Więc tutaj nie przegapcie czegoś takiego, bo, bo może się okazać, że coś Wam przejdzie koło nosa.
A o czym myślicie? Cesarzowa. No i teraz od, powtórzę się, ale od razu mówię, że widzę w tym e, cały czas te rodzinne spotkania, że mama choćby miała e, po prostu, nie wiem, zamęczyć się, to ona będzie do późnej nocy gotować, bo ona musi y, wszystkich nakarmić, chociaż wy byście może mieli ochotę pojechać sobie w czasie świąt, w czasie po prostu, który macie wolny, nie wiem, na jakąś wycieczkę odpocząć, no to jest ta osoba nad, nad głową, w głowie, tak? Która, której oczekiwania chcemy spełnić. Natomiast wy możecie się pokazywać tutaj też jako wy, jako matka, bo tak? No i, i, i podejrzewam, że wiele raków tak, tak będzie tutaj robić, że teraz no, będą święta, to ja zaproszę całą rodzinę i tutaj się wszystkimi zaopiekuję i wszystkich nakarmię i wszystkim ugotuję. No, to to ten klimat. Mm, tym bardziej, że raki, to tak, tak przynajmniej myślę, są dosyć tradycyjne, prawda? Zwłaszcza w kontekście rodziny. Czyli jeżeli nawet jest to okazja niezwiązana ściśle ze świętami, ale jest wolny czas, no to rodzinę zawsze chętnie widzą. Co w najbliższym czasie rydwan, no to rzeczywiście jest podróż, <laughs> czyli powiedziałabym, że powiedziałabym, że jest wyjazd, ale mm, rydwan to też wasza karta. To jest karta raka, więc jakby no mówię tak wszystko w waszym klimacie. Ja tu bardzo mocno widzę rodzinę, bardzo mocno. Mm, więc myślę, że w większości to może dotyczyć. Natomiast tak jak Państwo wiecie, no w takim czytaniu ogólnym na pewno nie wszystkich. Więc podróż mamy tutaj, mamy jakieś przyspieszenie, właśnie wyjazdy, pojazdy też mamy. W karcie rydwan mamy też pojazdy, więc może ktoś jakieś zakupy planuje, a może ktoś komuś jakiś prezent zrobi. A nie wiadomo. Wasze nastawienie w tej sytuacji. No i teraz tak. Czy właśnie my nie robimy wbrew sobie czegoś? To, o czym wcześniej powiedziałam. Bo tu wszystko pięknie ma wyglądać, prawda? Na zewnątrz, na, jak to się mówi, dla ludzi. A my tak naprawdę jesteśmy źli, że w ogóle to wszystko trzeba robić, że to tak przychodzi znowu ten czas i my znowu musimy z tym się mierzyć i znowu musimy y, przygotowywać i znowu to sprzątanie i znowu jesteśmy w takim schemacie, bo to jest, to jest tradycja, ale tradycja to jest ładne słowo, ale jeżeli tradycja staje się y, taką klatką, ograniczeniem, to już jest schemat, to już jest coś, co nas bardziej męczy niż cieszy.
Więc możecie mieć takie różne nastawienie. Albo możecie się spieszyć bardzo. To też jest taka karta, która powie, matko, nie zdążę, nie zdążę. Wasze otoczenie, as kielichów. Słuchajcie, robię czwarty horoskop i jest po raz kolejny as. As kielichów, otoczenie wasze, czyli ktoś was może właśnie zapraszać, ktoś, ktoś was może mm, ugościć, ale as kielichów to także poznanie kogoś nowego, z kim można wejść w fajną, ciepłą relację, także relację związkową, romantyczną. To jest ktoś, kto podaje nam rękę, kto nas wspiera. Generalnie to jest coś nowego, to jest szansa na coś nowego, bo to coś się z tego rozwinie, to jakby od nas zależy. Natomiast tutaj idzie ktoś nowy albo coś nowego. I to powiedziałabym, no właśnie, szybko. No mówię, nie przegapcie, bo tu się może, no tak, ktoś trafić. Ktoś może na waszej drodze stanąć. Hmm. Czego nie widzicie? I piątka mieczy, co ciekawe, ta karta się pokazała też we wcześniejszym. Piątka mieczy to jest karta, która mówi, że ktoś za naszymi plecami może chcieć nam zaszkodzić, a przynajmniej my tak uważamy. My tak uważamy. Ja tu nie widzę takich kart, które by pokazywały taką osobę. Zaraz zobaczymy rezultat, ale to może pokazywać, że ktoś nas ocenia, że ktoś patrzy z góry, że ktoś uważa, że wie lepiej. I to, co wcześniej wspomniałam o tych, jako przykład oczywiście to dam, o tych spotkaniach wśród pracowników, na które czujemy się zobowiązani pójść i robimy to wbrew sobie, możemy być wściekli na to, a jak się na przykład wyłamiemy, to, no to będą za, za, nam za plecami roz-, gadać na nas, no wiadomo, plotkować, tak? I rezultat wieża. Dwie karty, które mówią o mm, szybkich wydarzeniach, o tym, że się coś szybko może dziać. Natomiast te dwie karty ra- razem mówią także, żeby uważać w czasie jazdy. To od razu mówię, że jak się te dwie karty razem pokazują, to tutaj trzeba być ostrożnym. Karta wieży mówi o nagłych i niespodziewanych wydarzeniach, czyli wszystkie wasze plany, które jakieś tam macie, to w ogóle może się zupełnie zmienić, bo w ogóle inaczej planujecie, a tutaj może się po prostu okazać, że trzeba będzie inaczej i to, i to będzie coś takiego, nie, że sobie zaplanuję dwa tygodnie do przodu, nie, nagle, nagle po prostu coś się może takiego wydarzyć. Przy czym w karcie wieży albo my mm, zmieniamy pogląd na jakiś temat, tak? Czyli na przykład w ostatniej chwili mówię nie jadę, albo coś z zewnątrz dzieje się takiego, coś, coś na co nie mamy wpływu, co powoduje, no właśnie, że musimy na przykład zmienić sposób patrzenia. Ok, sprawdźmy Tego kapłana, kto to może być i o co może chodzić, as monet, drugi as. Hmm, powiem tak. Możecie otrzymać propozycję pracy lub współpracy. Możecie otrzymywa-, otrzymać, uwaga, to pewnie bardzo nielicznych dotyczy, propozycję małżeństwa. Niektórzy mogą yy, dostać propozycję, nie wiem, wspólnego zamieszkania, ale coś, co idzie w kierunku, no właśnie, schierarchizowania, przepraszam, e, jakiejś relacji, bo e, na przykład jesteśmy znajomymi, rozmawiamy sobie tam w takich niezobowiązujących okolicznościach, okazuje się, że ktoś ma dla nas propozycję pracy i, albo współpracy. Albo na przykład sobie spotykamy się z kimś, a tu nagle ciach i przyszła wiosna i temu komuś się po prostu zamarzyło się oświadczyć, tak? Więc to w takim kierunku może iść, bo tutaj jest propozycja z zewnątrz. A co oznacza rydwan? O, wow! Wow! Słuchajcie, współpraca albo osoba do związku. Jakaś kooperacja, jakaś relacja, po prostu relacja. O, tak, bym nie chciałabym tutaj używać wielkich słów. Już mówiłam, tłumaczyłam, relacje to są różne, więc Państwo wiecie. Relacja i to się może tak szybko zadziać, że spotkają się wasze drogi, nawet nie wiecie, coś was może bardzo mocno zaskoczyć, bardzo mocno. Eee, ale zaskoczyć was jako, jako sama ta sytuacja, tak, ale tym, że tak szybko się zadzieje. No i teraz tak, na dwoje babka wróżyła, bo jeżeli karta wieży pokazuje mi nagłe wydarzenia i teraz dopytuję, w jakiej sprawie, w jakiej dziedzinie. Trójka monet mówi o umowach, o kontraktach, o ustaleniach, że tutaj może coś się nie powieść. Czyli wracam do tego przykładu. Ja oczywiście banalne przykłady podaję, natomiast chodzi mi o zobrazowanie tego, że planowaliśmy wyjechać, ale w ostatniej chwili coś się wydarzyło i nie pojedziemy, zmiana planów, ale również yy, może być taka sytuacja, że coś się takiego wydarzy, że wow, i my mamy nagle umowę podpisaną, wow, i my nagle kogoś poznajemy i to się zaczyna naprawdę robić poważnie, ale tak poważnie w takim sensie, no, może coś z tego być. O, w takim sensie poważnie. No dobra, to tego życzę. A jaka rada dla Was na kwiecień?
Siedem kielichów. Karta siedmiu kielichów mówi o tym, żeby mądrze wybierać, nie oczekiwać, że wszystko, co tak pięknie wygląda, to takie jest. To nie jest tak, że to musicie źle trafić. Nie. Ale chodzi o to, żeby, jak ja to nazywam w siódemce kielichów, stosować gęste sito. Czyli nie tak, że co tam pierwsze przyjdzie, to biorę, bo przyjdzie coś. U was przychodzi coś, nowe jakieś propozycje. Tylko żeby po prostu mm, tak krytycznym okiem patrzeć na to wszystko, co do was idzie. No, no zmiany, zmiany. Coś ruszy z miejsca. Tyle ode mnie. Życzę Wam udanego miesiąca. Bardzo dziękuję za wysłuchanie i pozdrawiam.